Siemanko, to jest kolejny odcinek z Farming dziewiętnaście. Jest dzisiaj ze mną Paratix.
Siema.
A dzisiaj teraz zajmiemy się sprzedaniem owiesa, a później będziemy talerzować y, pole za, za z tego y, farmą.
Witam.
Teraz je, je, jedzie, jedziemy. O, tu Paratix na koniu. Czekaj, bo ja nie wiem, gdzie to jest.
Ja, ja będziesz jechał za mną, bo ja chyba jestem szybszy.
Ej, dobra, jednak nie sprzedajemy.
Czemu?
Przewinęliśmy czas.
No i?
<laughs> tysiąc pięćset.
Sprzedawaj. Co?
pięćset złotych mniej jest teraz.
No i? To jest taka ta...
No ja muszę mieć pieniądze, bo ja będę kupywał rzeczy. No, no dobra, no ale to czekaj. Skup u Stacha. Gdzie to jest? Gdzie to jest?
Musimy w drugą stronę. To jest dosyć daleko.
Gdzie?
Zawróć. Jedź za mną.
Gdzie to jest? A tam daleko.
No za...
Czekaj, już nawracam.
Teraz tak powoli pojadę.
Dobra. Ile jedziesz?
A ja... Skąd mam wiedzieć, ile jadę?
No nie wiem. <laughs> Włączę tempomat.
O kurde.
Nie wiem.
Tak, tak, jak, tak jak pojadę, to będzie ok? Czy nie?
No chyba będzie git.
Czy...
No znaczy ja już jadę max, nie? Już dalej, już więcej nie mogę. Więc chyba nie będzie git. A to jest teraz...
Ja dojechał.
Gdzie ty je?
O kurde.
W lewo.
Nie ma. Tu samochody jeżdżą. Dobra, hop. O kurde.
Hmm, hmm, hmm. Ej, auto mnie goni.
Co? Dobra, to ja wyprzedzam.
Auto mnie goni.
Wyprzedzam. Znaczy, no jadę po prostu. Ja już tam u Stacha powiem, że owiec.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Do konia powinien być jakiś wózek podczepiany, to już bym tam był.
Hmm.
Takie jak kiedyś były wózki do konia.
Jeszcze dwa konie. To już w ogóle.
No kiedyś będę miał dwa konie.
Kiedyś, kiedyś.
Bo tak ogólnie Luna za niedługo będzie, może nawet po tym odcinku już ją zawiozę do pana Lunę. I tam zrobię cimci rimci.
<laughs>
No. I powstanie małe konie. Ale w sumie Maiky możesz wytłumaczyć, czy, czemu teraz przez tydzień filmów nie będzie.
Będą. Znaczy no przez tydzień, no to u mnie tak i tak co tydzień wlatują filmy.
Nie.
Tak.
Mm-mm.
Mhm.
Mm-mm.
No może więcej. Ale wiesz, jak zejdziesz z konia, to on ci się tepnie do zagrody, nie?
Nie.
Tak, po jakimś czasie. Gdzie to się wysypuje?
Tam, no tam jak w tej stani, tam będziesz mógł sypać.
O, dobra.
Sąsiad jedziesz, bo jest ciebie koniem wiadomo. Ile masz hajsu?
Dwa siedemset dostałem.
No, jak za dwie tony owsu, to normalnie się opłaca. Gdzie ty jedziesz, sąsiad?
No a za moje, a na moje nie.
Czemu?
No bo mogłem dostać cztery.
Sąsiad, czemu jedziesz polem?
A ty?
A, no, a ja, bo ja jestem koniem, ale to w sumie nie posiadam jeszcze, to możemy. A to jest zresztą Stacha, to Stachu się nie pogniewa. Kur...
Możliwe. <laughs>
I po, by, by, by było po Lunie. Ej, Luna, li, Lunie jeszcze trochę i, byś, i już się nie będzie chciało jeździć.
Gościu sobie wleciał pod koła.
Czaisz? No. Gościu, cięż...
<laughs>
Co? <laughs> I to by wypadek.
Dobra, nie walłem w drzewo.
I, już wiem, jaki będzie tytuł odcinka.
<laughs>
Talerzowa-, talerzowanie, wywóz o-, owsa <laughs> oraz wypadek.
Oraz wypadek drogowy, traktor V S ciężarówka. <laughs> Nie, to była betoniarka.
No nie rób.
<laughs>
Nie no, graj normalnie.
Dobra. Ale czemu mi po ciągniku przeleciałeś?
Bo we mnie wjechałeś.
Nieprawda.
Teraz jedzie samochód jakby co.
Gdzie?
Ty tam wolny jesteś. Już Lunie się nie chce, to trochę wolniej pójdę.
<laughs>
Patrzyłem się do tyłu na ciebie.
I auto.
No czemu ty jedziesz gdzieś?
Jadę dróżkami.
Gdzie ty tam masz dróżkę? A jak ty chcesz tu do mnie dojechać? No co ty robisz?
Nawracam.
Czemu ty jeździsz po jakichś polach?
No przez przypadek wjechałem, no. Już wracam.
Przez pole się chciał... Ja... Ej, to jest twoje realne granie.
No mówię, że przez przypadek.
Co?
Przez przypadek się wpitoliłem w pole, no. To był przez przypadek.
Patrzyłeś do tyłu?
Tak.
Było to widać?
Tak, <laughs> wpadłeś.
I ja mam pomysł.
A mi mówiłeś, żebym normalnie grał.
Nie. No bo ty nie grasz normalnie, to ja też. Dobra, ja odstawiam konia już. I robimy dalszą część odcinka. Bo jak na razie nam tyle czasu zeszło, zeszło, a nic nie zrobiliśmy.
Ała. Lona jest już z powrotem w stajni?
Co?
Czemu mi pokazało, że Lona jest już w stajni?
Nie wiem. Bo ją odstawiłem do stajni.
No wiem, ale to czemu mi przyszły powiadomienia? A nie tobie.
No mi też przyszło.
Say what?
Ale tak samo jak, jak tak jakby byś zatrudnił pracownika i twój pracownik, twój kombajn by miał osiemdziesiąt procent albo pełny, to mi też by się wyświetliło. Ty tam parkujesz przyczepę?
Nie.
A gdzie jest przyczepa?
Później się to naprawi.
Dobra.
Ja już robię pole.
E, Maiky, przewijaliśmy trochę czasu, nie?
No.
Kiszonka mi się zakisiła.
Co ty gadasz? A mi?
A nie otwiera jeszcze silosu.
Mi też. Przecież my tylko ile? Pół dnia pominęliśmy.
Nie.
No dobra, jeden dzień.
dwadzieścia, dwadzieścia godzin. dwadzieścia dwa.
Czekaj, bo źle, źle to robię.
dwadzieścia dwie godziny pominęliśmy. Tylko.
Więcej.
Nie, liczę.
Właściwie dużo więcej.
Policzyłem, nie oszukasz mnie.
To już wiem, co będzie w kolejnym odcinku u mnie.
Co?
Co?
Co będzie?
No nie powiem.
Mhm.
Zobaczę.
Mhm. To po odcinku mi powiesz.
Ale to, Maiky, jak ci powiem, nie?
No.
To zgodzisz się dać pięć stów i ja dam też pięć stów, albo tam po dwieście pięćdziesiąt się złożymy?
Pomyślę.
Bo, bo coś będzie trzeba... No. Tyle mogę powiedzieć.
Zależy, co to będzie.
No to ci po odcinku powiem.
Okej.
Powiem ci, że to idzie gorzej niż oranie.
No, szybciej.
Gorzej.
No ale oranie szybciej.
No. Przez to, że mamy talerzówki takie małe. Ale to tutaj za gospą trzeba zatalerzować, bo pozdro, nagrywamy to prawie dwudziesta trzecia.
<laughs>
A jaki to przez środek jedzie bomba. Widzowie w pogodzie nam też zapowiadają. Więc trochę słabo, w kolejnym odcinku możemy się gdzieś zakopać, jak będzie mokro.
Mhm. Tylko jak stawiasz gdzie?
Co gdzie?
Się zakopiemy.
Zależy, co będziemy robić, bo jak, jak będziemy robić to, co ja tak jakby myślę, że będziemy robić, to się zakopiemy gdzieś na drodze polnej, a jak tego jednak nie zrobimy, tylko zrobimy coś innego, to zakopiemy się na tamtym polu, gdzie obok łąki, albo na łące. Gdzieś tam się zakopiemy.
Aha. To już chyba wiem, o co chodzi.
Ale że z tym pierwszym?
Nie. Z tym drugim.
A co?
No nie powiem teraz.
To możesz, po- możesz powiedzieć, co myślisz, bo to, to,
Po odcinku, po odcinku ci powiem.
no to tak jakby ty zgadujesz, to widzowie też to mogą, mogą zgadnąć.
To napiszcie w komentarzu i jak będziemy nagrywać, to sprawdzę i... No, i tyle. <laughs>
Maiky, coś mi to nie idzie, to talerzowanie.
No mi idzie w miarę.
Bo dużo omijaków to mi się robi.
A mi zero.
A mnie właśnie dużo. A normalnie jadę przy samym brzegu. Bo ja dopiero pierwsze kółko robię.
No bo ty kółka robisz, a ja jadę paskami. <laughs> Całe to pole robimy, czy...
Halo. Co?
Robimy całe to pole na tym odcinku, czy...
No to zależy, którą masz minutę.
No to zaraz sprawdzę. Tylko dokończę to i sprawdzę.
A możesz dojeżdżać tam do końca, czy musisz przejechać taki pasek w drugą stronę?
Ja do końca dojeżdżam.
Nie, bo kombajnem coś tam nie mogłeś.
A no to z tamtej strony, no to nie, a tutaj mogę, bo mam tą talerzówkę długą, nie? Po prostu jak ona mi wjedzie na pole, no to...
Nie, bo tutaj też jest mój teren, a ty masz podwykonawcę, więc tutaj możesz tak się...
No tutaj mogę, ale tam nie.
A ty masz inny wałek w talerzówce.
No.
Ty masz taki pakera, ty masz trochę lepszy, bo twój bardziej...
Ej, czternaście minut teraz.
Co?
czternaście minut teraz.
siedemnaście?
czternaście.
A.
Myślę, że zdążymy. Znaczy ja.
Czy ja nie zdążę?
Je... Nie, bo ci może pomogę zaraz. Bo ja tu mam... Zaraz kończę.
No nie wiem, mi jakoś siadł ten klimat serii. Coś czuję, że ta seria będzie długo trwała.
No, chyba że będę skakał, jak sobie dołączysz.
Co?
Chyba że będę skakał, jak będziesz dołączał.
No, zna, znam sposób, jak to naprawić.
Ta? Da się?
Da się. A jak to tego nie będę umiał zrobić, to po prostu wyślesz mi świat.
No to wiesz, że będę za dziesiątym razem dołączał, nie? <laughs> Takie dziwne to. Ty do mnie za pierwszym, a ja do ciebie jakoś...
Bo ja, jak siedzę na górze, to mam słabszego neta, a ty siedzisz obok routeru prawie.
Nieprawda, metr od, me, jestem metr od routeru, co ty mówisz? Nie jestem obok routera.
A ja od routera jestem może z pięć metrów. To znaczy w dół, w dół to może z pięć, plus jeszcze w bok.
Tak dziesięć metrów? O. Yy.
Tak ogólnie, a ty, Maiky, mówiłeś tam tak jakby na, w pierwszym odcinku, jak przedstawialiśmy gospa, że ty masz świnki?
No, yy, świnek nie mam, ale mam zagrodę dla świnek.
Znaczy chodziło o to, no, że gdzie masz miejsce. Ale nie było chyba mówione, nie?
Nie, no a to mam tutaj, tutaj.
To znaczy Maiky tam takiego typowego miejsca nie ma, to jest taka stodoła. W tej stodole może sobie je tak jakby włożyć i, ma tak, i mo, jak tam jedną zagrodę z Majkiem dospawamy, to nie uciekamy. Gdzie to można normalnie robić? Świnki.
A tu mam pszenicę.
Co?
A mówiłem, że mam pszenicę tam, leży sobie.
A to jest, a to nie jest jęczmień?
Przecież sprzedawaliśmy.
Co?
No jęczmień.
Nie.
Nie, owies. A to była pszenica.
Czemu, czemu ty nie mówisz owsa, tylko mówisz owiesa?
Owiesa. Bo mi się kojarzy z owcą.
Ja, ja, ja na kolejny, tak jakby, na kolejne siewy będę znowu dużo owsa siał.
No bo ci jest potrzebny.
A tak, no bo ja nie będę zarabiał z plonów, tylko z koni.
No ale dużo będziesz zarabiał.
A ty, a ty, na, a, a ty na razie z plonów. A czy wiesz, bo jak do, dokupię sobie jedno pole jakieś, bo najprawdopodobniej to się stanie, bo to będzie takie coś, że jak sprzedam konie i będziemy sta-, to yy, będziemy, znaczy konia, to a jak będziemy stać na pole, to będziemy stać, a jak nie, no to po prostu Yy, to po prostu wezmę trochę tam kredytu i kupię to pole, żeby mi się to zwróciło. Posieję sobie na dwóch polach owiec, na jednym pszenicę, a na jednym coś na sprzedaż. Jakiś, nie wiem. A można siać takie rzepak i soję? Bo tak na, symbolicznie na jednym polu można posiać, ale nie tak, że na wszystkim, żeby dużo hajsu trzepnąć. Czy jak?
No chyba można. Ale rzepak to jest co?
To jest to czarne.
To jest... A to jest to drogie.
No to za dwa i pół koła. A soja to jest to za trzy.
Yy, soja to jest taki groszek, a rzepak to jest taki kwiat.
Czekaj chwilę. Czekaj chwilę.
Dobra. No i git. O!
X D.
<laughs>
Dobra, to zostań już tu. Nie jedź.
Dobra. To już jest koniec. Myślę, że wam się podobało. A więc to był ze mną dzisiaj Paratix. Siema.
Nara.